Witam Was wszystkich. Znajdujemy się na obiekcie Orła Kiedrzyn. Pełnowymiarowe boisko. Pięknie położone za lasem. E, więc chciałbym obalić ten, e, tą panującą w opinii publicznej niewiedzę, że w Częstochowie nie ma pełnowymiarowych boisk. Moi drodzy, po wczorajszym spektakularnym sukcesie Rakowa Częstochowa i zdobyciu Pucharu Polski pojawił się no, pewnego rodzaju kłopot. Ale przede wszystkim jest to kłopot wizerunkowy dla włodarzy miasta. Ja chciałbym w tym miejscu do nich zaapelować i bardzo ich wyczulić. To, że Raków Częstochowa w Ekstraklasie od dwóch lat nie gra na własnym boisku, tylko w Bełchatowie, to jest, to nie jest wizerunkowo w żaden sposób uderzenie w kibiców, klub. Tylko i wyłącznie w was, w władze miasta. Do dzisiaj, to właściwie do wczoraj był to, był to obciach na całą Polskę. Ale od teraz, drodzy włodarze, będzie to obciach na całą Europę. Ja wychodzę z pewnego rodzaju propozycją, aby porozmawiać z zarządem Orła Kiedrzyn i żeby te rozgrywki pucharowe, przynajmniej przy rozgrywki pucharowe, tam gdzie przyjedzie, powiedzmy, nie wiem, Barcelona, Manchester, A C Milan, żeby rozgrywać na boisku w Kiedrzynie, to dzielnica Częstochowy. Mamy tutaj, powiedziałem, fajne boisko, można sobie tutaj rozpalić koło lasku gdzieś grilla. Prezydent miasta, jak przyjedzie tutaj te rozgrywki obejrzeć, jestem przekonany, że będzie przywitany wielkimi owacjami na stojąco. To właściwie owacjom nie będzie końca. Przy okazji będzie mógł dostać kiełbaskę z grilla. A tak zupełnie poważnie, tak zupełnie bardzo poważnie, włodarze Częstochowy, zreflektujcie się, bo to, co obecnie jest na Rakowie po tym rzekomym remoncie, to wygląda jak orlik. Z całym szacunkiem dla orlików. Pomyślcie o tym, bo szykuje nam się obciach na całą Europę.